dziewiętnastego i dwudziestego kwietnia zaczynamy walkę o Mistrzostwo Polski.
dziewiętnastego i dwudziestego gramy dwa dni z rzędu.
Każdy, kto kupi bilet na
dziewiętnastego kwietnia.
bilet na
dwudziestego kwietnia.
Hela, zapomniałaś pokazać bilet.
dostanie za pięć złotych.
Dobrze słyszeliście. Bilet za pięć złotych.
Fajnie, jak wszyscy kibice ubraliby się na biało.
Lub na niebiesko.
Lub na bialo.
Na niebiesko.
A najlepiej, jak mielibyście koszulkę Chemika.
Gramy o nasze trzecie mistrzostwo. Prawda, Misia?
No Rachel Andzia.
Moje drugie.
Moje pierwsze.
Na koniec, jako kapitan,
Kazali jej to powiedzieć.
zapraszamy wszystkich do Azoty Areny. Niejednokrotnie udowodniliście, że wasza pomoc jest niezwykle potrzebna.
Przyjdźcie i pomóżcie nam wygrać. Do zobaczenia w Azoty Arenie.
No właśnie, do zobaczenia w Azoty Arenie. Ciao! Ale to jest kontakt z bazą, a nie on się... To jest kontakt z bazą, słuchaj, wieczny kontakt z bazą. Raz z lewej, raz z prawej.
Para, pa, para, pa, pa.
Kwestii, że to będzie takie.
Tak, zapraszamy.
A ty mi mówisz, co ja mam mówić?
Tłumaczę, na czym to polega. Tak, ja ci tak. Tak, o, tak. Super.
Ale w ogóle nie widać, że jest tu na przykład koszulka założona.
Easy.
O, odkąd mnie masz? Odtąd? No tu muszę trochę brzuch wciągnąć, niestety. <laughs> Juhu! Brawo się. Uhu, udało się.
Trzymaj się, wszystko.
A, dobra, to idę. O, on mi klucz przyniósł. Nie żeń się. Hela, zapomniałaś bilet.
I teraz tak, bo miałeś to powiedzieć razem, ale że ty się musiałaś okąpać,
No. Okąpać oczywiście, bo okąpiel jest najważniejsza.
to